Znowu, teraz no, dziesiątki tysięcy, to tutaj już nas miliony tysięcy. Nie no, właśnie niestety tak dużo nie ma, ale mam nadzieję na więcej.
Poczekaj, bo ja zaraz upadnę.
Pierwszy sezon orzeźwienia właśnie dobiega końca.
Zwolnij, zwolnij, bo spadnę.
Bo pierwszy sezon właśnie dobiega końca, bardzo się cieszymy i no, już nie możemy się doczekać drugiego, no ale teraz czas na jedzenie, hamburgery, ja już szczerze mówiąc się nie mogę doczekać. No i mam nadzieję, że będą dobre, no.
Hej, podobało wam się?
Super! Wszystkim polecamy orzeźwienie i zapraszamy na orzeźwienie w Sobótce, w sensie nie do końca orzeźwienie, ale zapraszamy do Sobótki, bo Sobótka jest super.
O,
23 lipca.
Polecamy. Podobało ci się?
Bardzo mi się podobało.
Co ci się najbardziej podobało?
Gra, muzyka pięknie, wszyscy śpiewają i grają, a organizacja i to, że zaraz będziemy pięknie jeść.
Wow! A zorientowała się, że graliśmy z playbacku? <laughs>
Po Justynie było widać.
To dobrze, to się cieszy.
Hej, generalnie to właśnie byłam pierwszy raz i nie spodziewałam się, że tu jest aż taki ogień. Serio, młodzi, atmosfera, Jezus w centrum, uwielbienie, no tego, co dzisiaj potrzebowałam w piątek wieczór, podczas sesji, po całym tygodniu pełnym zmagań, po prostu przyszłam odetchnąć tutaj z moją super ludźmi, których właśnie poznałam i mega się cieszę, że mogłam ich zobaczyć pierwszy raz w życiu, na pewno tu jeszcze raz przyjdę. Polecam to miejsce, podoba mi się. A teraz idziemy na jedzenie.
Wam się podobało, dziewczyny?
Tak, jest wspaniale.
Pierwszy raz, ale na pewno nie ostatni.
Co ci się podobało?
Super jedzenie i wykład.
No to dobrze, no.
Dobre hamburgery.
Dobre, dobre. Smacznego.
Bardzo mi się podobało na orzeźwieniu. Super było.
Co ci się najbardziej podobało?
Co mi się najbardziej podobało? W ogóle ekstra speech. Oczywiście Michała. Świetnie. Bardzo taki podnoszący na dół, że tak powiem.
Dzięki.
Ekstra, ekstra śpiewanko, uwielbienie, czad.
Jasiu fajnie grał na basie?
Jestem na tak. Jasiu, ekstra.
Ja nie wiem.
Polecam Jasia.
Co robisz?
Hamburger!
Robisz burger.
Z ciemności wyprowadzasz mnie, wyprowadzasz mnie. Z ciemności do światłości. Chcę poczuć Twoją moc, która mnie uzdrawia. Poczuć Twoją miłość, która przy mnie jest. Ujrzeć Twoje światło.
Co masz?
Herbatki do wyboru.
Nie wierzę, naprawdę?
Tak, bo jest dzisiaj tak 30 stopni, więc trzeba sobie tak dodać.
Rozgrzać troszkę, tak? Dobra.